Cześć! Ja jestem Krystian i razem ze mną dzisiaj jest Patryk.
Jesteśmy agentami Biura Nieruchomości Royal Space w Krakowie.
I dzisiaj pojawiliśmy się specjalnie przy ulicy Czarodziejskiej, żeby zaprezentować Wam.
stuczterdziestometrowy apartament składający się z salonu połączonego z jadalnią oraz kuchnią, master bedroom z prywatną łazienką, drugiej sypialni, drugiej łazienki oraz dwóch pięknych balkonów z widokiem na park.
Skoro jesteśmy już od razu podczas prezentacji apartamentu na Czarodziejskiej, warto wspomnieć o samej inwestycji, która łączy sobie elementy prestiżu, komfortu, ale i spokoju. Sama inwestycja składa się z czterech budynków, które zostały wybudowane w dwa tysiące szesnastym roku i pełnią tutaj piękną całość i harmonię.
Jest to miejsce szczególnie przeznaczone dla osób, które cenią bliskość terenów zielonych, parków, bulwarów wiślanych oraz osób, które cenią bliskość centrum miasta, zarówno jak i obwodnicy Krakowa.
Dokładnie, natomiast nie ma co już tutaj dłużej opowiadać o samej lokalizacji inwestycji. Chodźmy do środka i pokażmy Wam ten piękny apartament. Także zapraszamy i widzimy się już za chwilę. Moi drodzy, po wejściu do samego apartamentu mamy przedpokój. Przedpokój nie jest dużym pomieszczeniem i nie jest przestronny, natomiast jest bardzo funkcjonalny, bo to miejsce, które jest lustrem i takim ładnym elementem, jest tak naprawdę szafą w zabudowie. Więc znajdziemy tutaj bardzo dużo miejsca do przechowywania, a jednocześnie wygląda to świetnie. Oprócz tego, po wejściu troszeczkę głębiej do przedpokoju, mamy też takie przyjemne siedzisko. Ja bym to nazwał taką małą sofką, która jest obita nowoczesną, nowoczesnym kolorem takiej butelkowej zieleni. Oprócz tego, że to miejsce jest bardzo e, ładne i wygląda luksusowo, to jest też funkcjonalne, bo możemy sobie tutaj spokojnie zapiąć albo zawiązać nasze buty, ale możemy też je schować do przestronnej szuflady. Oprócz tego w przedpokoju mamy również ciekawe lustro, w którym możemy się przejrzeć. Natomiast mamy tutaj również toaletkę, która posłuży idealnie na to, żeby stawić kluczyk do waszego Porsche. I przechodząc dalej z przedpokoju płynnie do kuchni, chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, jak dużą wyspę mamy w tej części kuchennej, na której możemy przygotować nasze ulubione potrawy. Oprócz tego ta część jest znakomicie wyposażona i wykończona. Natomiast chciałbym, żebyście zwrócili szczególną uwagę na to, jakie elementy zostały zabudowane tutaj w tym aneksie kuchennym. Między innymi lodówka piekarnik, mikrofala. Natomiast najlepszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o samą kuchnię, jest to, w jaki sposób została ona ustawiona. Bo mamy tutaj centralne okno, które wychodzi na genialny park, więc podczas przygotowania potraw <laughs> albo zmywania naczyń mamy piękny widok. Przechodząc z części kuchennej, chciałbym Was zaprosić do jadalni. W jadalni mamy między innymi stół, który jest przygotowany aż dla sześciu osób. Natomiast chciałbym, żebyście zwrócili szczególną uwagę na to, w jakim stylu jest wykończony cały apartament. Ma on taki styl bardziej glamour, przez co możemy zwrócić uwagę na przykład na takie elementy jak żyrandol, obraz na ścianie, czy też stół, który jest marmurowy i posiada złote dodatki i złote elementy. Ten luksusowy i designerski apartament jest w naszej ofercie zarówno na wynajem, jak i na sprzedaż.
Nasz inwestor kupił go z nami i wykończył w pięknym standardzie. Jeśli interesuje Was jego historia, napiszcie do nas i zadzwońcie.
Tak, natomiast myślę, że warto wtrącić, że Patryk jest bezpośrednim opiekunem tej oferty, jak i innych mieszkań i apartamentów przy ulicy Czarodziejskiej. Więc jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej, to naprawdę napiszcie do niego i dajcie mu znać. Kochani, z części jadalni chciałbym Was zabrać do swojej ulubionej części tego apartamentu, czyli części wypoczynkowej, w której mamy dwie duże sofy, na których możemy się wygodnie rozłożyć. Po rozłożeniu się na tych wygodnych sofach możemy sobie odpalić między innymi nasz ulubiony serial na y, dużym telewizorze. Część wypoczynkowa jest genialnym miejscem, żeby usiąść ze swoimi znajomymi i porozmawiać przy kawie albo herbacie na ulubione tematy.
Ja natomiast chciałbym Was zabrać do mojego ulubionego miejsca, czyli master bedroom. Zanim tam pójdziemy, zwróćcie uwagę na ten przepiękny taras otaczający całe to miejsce. Cisza, spokój oraz zieleń za oknem to szczegóły, które najbardziej doceniamy wszyscy.
Natomiast myślę, że warto też dodać, że to miejsce i ten park, który jest naprzeciwko, nie zostanie nigdy zabudowany żadnymi budynkami.
Zapraszam do master bedroom. Zwróćcie uwagę na to, jak wszystko zostało dopracowane. Po mojej prawej stronie jest przeznaczone miejsce dla osób, które lubią pracować. Potencjalnie możemy sobie tutaj usiąść, wyciągnąć naszego laptopa i wykorzystać nasz wolny czas. Zaraz obok części biurowej znajduje się bardzo duże łóżko, które jest jednym z najbardziej cenionych elementów w naszym apartamencie, z którego możemy bezpośrednio oglądać ulubiony serial.
A dla naszych pięknych pań jest również miejsce na toaletkę i podstawowe kosmetyki wraz z wielką garderobą na obmycie wierzchnie. Myślę, że niewielka część apartamentów w Krakowie może poszczycić się prywatną łazienką. Zwróćcie uwagę na elementy jej wykończenia. To nie wszystko, co chcielibyśmy Wam pokazać w tym mieszkaniu, a mianowicie druga sypialnia lub gabinet
Połączona z garderobą. Po wyjściu z sypialni przejściem przez korytarz mamy wejście do drugiej łazienki w apartamencie.
oraz drugiej garderoby.
Oprócz samego apartamentu bardzo ważnym czynnikiem przy zakupie bądź też wynajmie nieruchomości jest, są części wspólne i hala garażowa. Więc teraz chciałbym Was zaprosić do garażu, żebyście zobaczyli dwa miejsca postojowe, które są przypisane do tego apartamentu. Widziałem już mnóstwo hal garażowych i garaży w swoim życiu, ale ten jest naprawdę świetnie wykończony. Oprócz tego jest tutaj bardzo przyjemny zapach, co się nie zdarza przy garażach. To są te dwa miejsca, które są przypisane do tego mieszkania, więc jest bardzo komfortowo, bo po wyjściu z klatki od razu możemy się skierować do auta. Jesteśmy już po prezentacji tego genialnego apartamentu przy ulicy Czarodziejskiej. Jeżeli Wam się podobało i chcielibyście zobaczyć więcej tego typu prezentacji,
To oglądajcie nasz kanał i dajcie znać, czy Wam się podobało w komentarzach.